Cześć! Dzisiaj o losowaniu Wimbledonu. Na kogo trafili polscy tenisiści, jakie mają szanse? Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. W poniedziałek startuje Wimbledon, trzeci turniej wielkoszlemowy w tym roku. Tytułu bronią Carlos Alcaraz i Barbora Krejcikowa. Hiszpan ma, wydaje się, spore szanse na to, by ponownie sięgnąć po triumf. Czeszka chyba mniejsze. Ostatnio raczej nie radziła sobie najlepiej, kłopoty też zdrowotne. Zresztą w zeszłym roku grała w finale z Jasmine Paolini. Włoszka to jedyna ze ścisłej czołówki WTA, która broni w tym roku tak wielu punktów w Londynie. Na przykład Sabalenka w poprzednim sezonie w ogóle nie grała na Wimbledonie, Iga była w trzeciej rundzie, więc te pary ćwierćfinałowe wówczas były bardzo zaskakujące. U panów faworyci nadchodzącego turnieju w Londynie to wydaje się Alcaraz, Sinner, chociaż Włoch, pamiętajmy, że nigdy nie był w finale w stolicy Wielkiej Brytanii. Niedawno też odpadł szybko z imprezy w Halle. Po powrocie do gry z zawieszenia przegrał dwa finały w Rzymie i w stolicy Francji, Roland Garros. Zobaczymy, jak będzie mu szło. Na trawie w tym roku zdążył rozegrać tylko dwa spotkania. Pytanie także, co z Nowakiem Djokoviciem. Londyn wydaje się być największą szansą dla niego na tytuł numer 25 w kolekcji wielkoszlemowej. Wygrywał Wimbledon już 7 razy. Ostatnio przegrywał dwukrotnie w finałach z Alcarazem. Czy jest w stanie dojść do finału? Nie wiadomo. Na pewno Djokovic dobrze czuje się na trawie, poprawił się na woleju w ostatnich latach. Jeśli ma zdobyć ten upragniony kolejny tytuł, to gdzie, jak nie na Wimbledonie? Na US Open może być trudniej, bo tam nigdy nie był aż tak mocny. Potem może dopiero Australian Open w przyszłym sezonie. Chociaż Serb też, pamiętajmy, niedawno deklarował, że chce grać do Igrzysk Olimpijskich 2028 w Los Angeles, ale zobaczymy, czy wytrzyma jego organizm na pewno. U pań wydaje się, że ciężko przewidywać, kto wygra. Coco Gauff, mistrzyni Roland Garros, przegrała bardzo szybko w Berlinie, rozegrała tylko jeden mecz w stolicy Niemiec. Sabalenka jest równa, ale nigdy nie była w finale w Londynie i też przegrała w półfinale w stolicy Niemiec z Marketą Wondruszową. Niby ma styl pasujący do trawy, ale czy na pewno może wygrać? Nie jestem tak do końca przekonany. Może Rybakina, ale ten sezon w jej wykonaniu nie jest aż tak imponujący. Być może będzie jakaś niespodzianka. Kto wie, co zrobi Marketa Wondruszowa, która niedawno wygrała w Berlinie, czy Paolini powtórzy finał? Wiele pytań. Jeśli chodzi o losowanie, to zacznijmy od naszych tenisistek. Iga Świątek jest rozstawiona z numerem 8. Tak niskiego rozstawienia w Wielkim Szlemie nie miała Polka od Roland Garros 2021, gdy wówczas także występowała z ósemką. Wtedy jednak była na początku swojej zawodowej kariery. Potem bywała z siódemką rozstawiona na Wimbledonie, w US Open 2021 czy w Australian Open sprzed 3 lat, a następnie już dużo wyżej, gdy została liderką czy wiceliderką światowego rankingu. Aczkolwiek też te kwestie rankingowe się zmieniają. Obecnie w rankingu live po Bad Homburg jest już czwarta. Jej najlepszy wynik w Wimbledonie to dotychczas, jeśli chodzi o seniorską rywalizację, Ćwierćfinał 2023. Wtedy także, co może dodajmy, występowała chwilę wcześniej w Bad Homburg. W Niemczech wówczas doszła do półfinału, teraz była w finale. Świątek rozpocznie turniej w Londynie od meczu z Poliną Kudermietową. Rosjanka jest obecnie 63. na świecie. Błysnęła na początku sezonu, gdy doszła do finału w Brisbane. Przegrała dopiero po 3 setach zaciętych z Aryną Sabalenką. Później już jednak aż tak dobrze jej nie szło. W drugiej rundzie Iga może trafić na Amerykankę Catherine McNally, z którą to wiele razy rywalizowała w czasach juniorskich, czy na reprezentantkę gospodarzy Jodie Burrage. Brytyjki bywają groźne na trawie, ale ta zawodniczka występuje z dziką kartą i chociaż postawiła się Krejcikowej niedawno w Eastbourne, to też pamiętajmy, że Czeszka tak naprawdę dopiero wraca do gry po kłopotach zdrowotnych. Wydaje mi się, że w drugiej rundzie też Iga powinna sobie poradzić. Schody mogą się zacząć od trzeciej rundy. Tam na Igę mogą czekać m.in. Danielle Collins i Marta Kostiuk. Amerykanka, jak wiemy, nieprzewidywalna. Niedawno w Rzymie ograła naszą tenisistkę, chociaż Polka zrobiła wiele też, żeby tamten mecz przegrać. Nie ma pewności, czy Collins na pewno dotrwa do trzeciej rundy. W jej przypadku przewidzieć wyniki to jest wielkie wyzwanie, bym powiedział. W Strasburgu ostatnio przegrała w półfinale, w Rzymie po ograniu Igi przegrała z Eliną Svitoliną w kolejnym meczu. W Roland Garros też odpadła szybko. W potencjalnej czwartej rundzie może na Igę czekać Jelena Rybakina, także m.in. Clara Tauson czy Maria Sakkari. Najtrudniej zapowiadałby się w teorii ten pojedynek z Rybakiną, mistrzynią Wimbledonu sprzed 3 lat. Jednak tak, Kazaszka notuje słabszy okres w tym roku. Nie jest też nie do pokonania. Ostatnio wygrywały z nią chociażby w Berlinie Aryna Sabalenka, czy w ramach imprezy w Queen's Club 37-letnia Niemka Tatiana Maria. Polka z kolei była w stanie ograć Rybakinę kilka tygodni temu w Roland Garros, również na etapie czwartej rundy. Wychodząc zresztą ze stanu 1-6, 0-2. W ćwierćfinale Wimbledonu Iga może wpaść m.in. na Coco Gauff, drugą w tym momencie rakietę świata, ale też forma Amerykanki na trawie pozostaje zagadką, a już w pierwszej rundzie Amerykanka będzie rywalizować z niebezpieczną zawsze Ukrainką Dajaną Jastremską. W ewentualnym półfinale na Igę mogą czekać Pegula czy Andriejewa. Pegula to byłaby powtórka z finału w Bad Homburg. Dyspozycja Rosjanki z kolei to jest jedna wielka zagadka. Po tym jak przegrała w ćwierćfinale w Paryżu z Lois Boisson, wydaje się, że straciła sporo z pewności siebie. Szybko odpadała z imprez trawiastych w Berlinie, w Bad Homburg i w finale na Igę mogłaby trafić dopiero w finale Sabalenka, Paolini, Keys czy Zheng. Aczkolwiek do finału to, jak wiemy, długa droga. Wydaje się, że losowanie Igi Świątek na Wimbledonie ułożyło się całkiem nieźle, z wyjątkiem tej potencjalnej rywalizacji z Jeleną Rybakiną w czwartej rundzie. W przypadku Danielle Collins to nie ma żadnej pewności, że ona w ogóle dojdzie do tej fazy turnieju, a co do Rybakiny, no to wiadomo, ona umie grać na trawie, wygrywała Wimbledon, na pewno trzeba byłoby na nią bardzo uważać. Niemniej, tak jak wskazywałem, Rybakina też przegrywa czasem na kortach trawiastych, a w tym roku nie gra aż tak imponująco. I też jak na to, że Iga jest rozstawiona w Londynie z numerem 8, to nie jest źle, cudów nie mogło być, musiała w tej teoretycznej drabince wpaść szybko na dość wysoko rozstawione przeciwniczki, no przez to, że jest właśnie losowana z ósemką, ale będę podkreślał, że turniej w Bad Homburg może jej dać dużo pewności siebie na trawie. Przechodząc do naszych kolejnych reprezentantek, Magda Linette wystąpi także jako rozstawiona w Londynie z numerem 27. W pierwszej rundzie zagra z francuską Elzą Jacquemot. Ta zawodniczka dostała się do turnieju głównego w Londynie przez trzystopniowe eliminacje. Dziś jest 115 na świecie. Linette będzie wyraźną faworytką, ale nie wiadomo, jak w jej przypadku wygląda kwestia zdrowotna. Kilka dni temu skreczowała w pierwszym meczu w Eastbourne w starciu z Dajaną Jastremską. W ewentualnej drugiej rundzie Polka może zmierzyć się ze Szwajcarką Belindą Bencic, która jest zawsze groźna, a w trzeciej z Jessicą Pegulą. Magdalena Fręch, także rozstawiona, tutaj numer 25, nie miała do końca szczęścia w losowaniu, bo jej pierwsza rywalka Anastazja Potapowa to jest bardzo chimeryczna, ale też trochę groźna przeciwniczka. Ostatnio Rosjanka była w stanie ograć m.in. Qinwen w Madrycie czy Lindę Noskową w Roland Garros, a następnie przegrywała na przykład w Hertogenbosch już w pierwszej rundzie. Co pokaże Potapowa, trudno powiedzieć. W ewentualnej trzeciej rundzie Fręch znów może zmierzyć się z Mirrą Andriejewą, którą to niespodziewanie pokonała ostatnio na berlińskiej trawie. Patrząc na największe rywalki Igi Świątek, Sabalenka nie miała szczęścia w losowaniu i to wyraźnie. Już w drugiej rundzie może zmierzyć się z Lulu Sun, Nowozelandką, która rok temu sensacyjnie doszła do ćwierćfinału Wimbledonu. W trzeciej rundzie rywalką liderki rankingu może być Emma Raducanu, która na trawie potrafi grać dobrze, albo, uwaga, Marketa Wondruszowa, która dopiero co w Berlinie ostatnio pokonała Sabalenkę w półfinale i wygrała cały turniej. A dalej na Białorusinkę może wpaść chociażby Donna Vekic, Chorwatka, która ma bardzo dobry bilans z Sabalenką 6-2. Pegula już w drugiej rundzie może zmierzyć się z Tatianą Marią, doświadczoną Niemką, która niedawno wygrała imprezę w Queen's Club. Coco Gauff, tak jak wspomniałem, już na samym starcie będzie rywalizować z Dajaną Jastremską. I rzut oka także na męską rywalizację. Hubert Hurkacz, jak wiemy, niestety wycofał się z turnieju. Szkoda, bo jego losowanie ułożyło się całkiem nieźle, jak na zawodnika nierozstawionego. W pierwszej rundzie miałby Brytyjczyka Harrisa, w drugiej rozstawionego Argentyńczyka Cerundolo, ale to wciąż nie byłyby aż tak wysokie progi. Niemniej Hubert wybrał zaoszczędzenie sił i skupienie się na zdrowiu. W tym przypadku pozostaje nam jeden singlista w tegorocznym turnieju wimbledońskim, to Kamil Majchrzak.
Gra bez eliminacji to już jest jego duży sukces, bo nie musiał startować w kwalifikacjach. W pierwszej rundzie trafia na Matteo Berrettiniego, Włocha, który w ostatnich sezonach miał sporo trudności, problemów zdrowotnych. Niemniej to jest także finalista Wimbledonu sprzed lat i Polak na pewno może się trochę go obawiać, tym bardziej, że ma na koncie obecnie serię 7 porażek z rzędu. Od Madrytu Majchrzak nie wygrał żadnego meczu, zobaczymy, jak sobie poradzi z Berrettinim. Patrząc na największe nazwiska męskiego tenisa, to Jannik Sinner wylosował w pierwszej rundzie swojego rodaka Nardiego. Blisko lidera rankingów w drabince są m.in. Dimitrow, Szapowałow, który kiedyś był w półfinale Wimbledonu, Shelton, a w ćwierćfinale ewentualnie Musetti. Djokovic zacznie z Francuzem Müllerem, blisko niego w drabince jest Machacz, De Minaur w ćwierćfinale może być jego rywalem Draper albo Bublik. Uwaga na reprezentanta Kazachstanu, bo jest w życiowej formie, niedawno wygrał turniej trawiasty w Halle. Fritz może w czwartej rundzie trafić na Miedwiediewa, w ćwierćfinale na Zwieriewa. Alcaraz zacznie z doświadczonym Włochem Foninim, blisko ma Rublowa, Tsitsipasa, w ćwierćfinale jego rywalem może być Rune albo Holender Griekspoor, który wygrał teraz turniej ATP na kortach trawiastych na Majorce. W turnieju ATP w Eastbourne wśród mężczyzn najlepszy był Amerykanin Taylor Fritz, który co ciekawe zwyciężył tam czwarty raz w przeciągu 7 lat. Naprawdę niezły wyczyn. Śmieją się Brytyjczycy, że trzeba będzie mu niebawem postawić pomnik. W tej samej miejscowości w finale damskiej rywalizacji Australijka Maya Joint ograła Filipinkę Aleksandrę Ealę, starcie dwóch bardzo młodych tenisistek, chociaż trzeba dodać, że Filipinka w ostatnim secie miała 4 piłki meczowe, jednak okazała się gorsza w super tiebreaku i to Joint zdobywa swój drugi tytuł w karierze. Niestety żadna z polskich tenisistek nie przebrnęła eliminacji. Najbliżej była Katarzyna Kawa, która odpadła w trzeciej rundzie kwalifikacyjnej. Lepsza od niej okazała się 17-letnia Amerykanka Jovic, wygrała 6-3, 7-6. Ta Amerykanka to jest wielki talent. W pierwszej rundzie eliminacyjnej ograła Lindę Klimowicową. Maja Chwalińska też odpadła na etapie pierwszej rundy kwalifikacji. U panów nie mieliśmy żadnych reprezentantów, żaden niestety się nie załapał. Z eliminacji do turnieju głównego u pań weszły m.in. Juvan, Tauson, Sasnowicz, Martic czy Serbka Stojanowicz. I jeszcze kilka słów na temat sobotniego meczu Iga Świątek-Jessica Pegula. Ciekawe, jak Amerykanka poradzi sobie na Wimbledonie, czy przełamie niemoc ostatnich zwyciężczyń imprez trawiastych przed Londynem. Z wyjątkiem Ons Jabeur, chodzi o sezon 2022, gdy wygrała w Berlinie, a potem była w finale Wimbledonu, to żadna z tenisistek, która wygrywała turniej przygotowujący do Wimbledonu, nie zachodziła potem daleko na londyńskim trawniku. Tak jest od kilku lat. Pegula z kolei była już w ćwierćfinale londyńskiej imprezy. Zobaczymy, czy jest w stanie ten wynik wyrównać albo poprawić. Jeśli chodzi zaś o Igę, to finał w Bad Homburg pokazał zwolennikom teorii spiskowych, że to nie jest tak, że jak Daria Abramowicz nie ma na trybunach, to Iga gra lepiej, jest spokojniejsza. No nie, była dość nerwowa w tym spotkaniu finałowym.
a jej psycholog nadal nie było na trybunach. Dużo lepiej mentalnie radziła sobie z Azarenką, Aleksandrową czy Paolini. Pewnie stawka meczu, pierwszy finał od roku zrobiły swoje. Widać też było u Igi spore emocje po ostatniej piłce, łzy w oczach. Bardzo jej zależało, by wygrać ten mecz z Pegulą w Bad Homburg. Nie udało się, ale myślę, że i tak postawiła kolejny po Roland Garros, po półfinale tam, krok w dobrą stronę. Jestem bardzo ciekaw, jak wypadnie w stolicy Wielkiej Brytanii bez pompowania balonika. Po prostu to jest ciekawe. Iga po finale powiedziała takie zdanie: ten turniej pokazuje, że jest dla mnie nadzieja na trawie. Zdecydowanie tak, impreza miała ją przygotować do Wimbledonu i wydaje się, że spełniła swoje zadanie. A jak będzie w Londynie, nikt tego nie wie. Wydaje się tylko, że mogła się poczuć pewniej i przede wszystkim poprawiła serwis w Niemczech. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na losowanie polskich tenisistów w tegorocznym turnieju na Wimbledonie i kogo waszym zdaniem należy zaliczyć do absolutnych faworytów i faworytek tego turnieju trawiastego. Trzymajcie się mocno. Pozdrawiam.